Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje wnętrze jest polem bitwy, na którym toczy się wojna, o której nikt nie mówi? Czasem siedzisz w ciszy, a jednak czujesz, że coś w tobie krzyczy. To nie głos z zewnątrz, to echo duszy, która tęskni za pokojem, ale wciąż walczy z cieniem, który próbuje ją wciągnąć z powrotem w ciemność. Nie chodzi o innych, chodzi o ciebie, o to, kim jesteś i kim masz się stać. Bo prawdziwa przemiana nie zaczyna się wtedy, gdy świat cię zauważy, ale gdy sam przestajesz uciekać od prawdy o sobie. Człowiek może znać wersety, może powtarzać modlitwy, może służyć, a jednak czuć, że coś w środku wciąż jest rozdarte. I może właśnie dlatego to słyszysz teraz, bo są bitwy, które toczymy nie na zewnątrz, ale w sercu, tam, gdzie nikt nie widzi. To wojna między dawnym ja, które chce wygody, a nowym ja, które pragnie wolności. Między tym, co łatwe, a tym, co święte. Nie jest to wojna o reputację, o status, o uznanie. To wojna o duszę. A każdy dzień, który witasz, to kolejne wezwanie na front. Może czujesz się zmęczony, może mówisz sobie, próbowałem już wszystkiego, ale powiedz mi, czy naprawdę przestałeś walczyć, czy tylko przestałeś wierzyć, że można zwyciężyć? Bo czasem nie wygrywa ten, kto ma więcej siły, ale ten, kto nie przestaje wstawać. To właśnie tam, w miejscu największej słabości, rodzi się moc, której nie można wytłumaczyć. Moc, która nie pochodzi z ciała, ale z obecności Boga w tobie. Zauważ, że ciemność nigdy nie śpi. Ona nie robi sobie przerw, nie mówi, dziś dam ci spokój. Nie, ona czeka. Czeka na moment nieuwagi, na godzinę, w której twoje serce opadnie z czujności. I wtedy wraca. Nie z hukiem, ale szeptem. Nie w otwartej wojnie, ale w subtelnych kompromisach. W małych decyzjach, które wydają się niewinne, a z czasem stają się łańcuchem. Ale ty nie musisz być więźniem tego, co kiedyś cię zniszczyło. Nie musisz wracać tam, skąd już zostałeś wyrwany. Widzisz, przemiana nie polega na tym, żeby być idealnym. Chodzi o to, by być świadomym, że bez Boga nie ma trwałego zwycięstwa. Każda próba opierania się na własnej sile kończy się wyczerpaniem. Ale kiedy zaczynasz poddawać się Jego prowadzeniu, dzieje się coś niezwykłego. Twoja walka staje się modlitwą, a twoje łzy stają się świadectwem odwagi. I choć inni tego nie zobaczą, nie zrozumieją, ty wiesz, to nie słabość, to początek nowego życia. Zastanów się przez chwilę, jak długo można udawać, że wszystko jest w porządku? Jak długo można zakładać maskę, mówiąc, jest dobrze, gdy w środku wszystko płonie?
Nie przyszedłem cię osądzać. Przyszedłem przypomnieć ci, że jeszcze nie jest za późno, że wciąż możesz wrócić, że wciąż możesz zacząć od nowa, bo Bóg nie zniechęca się twoimi upadkami. On patrzy głębiej, widzi serce, które wciąż pragnie Jego dotyku. I to wystarczy, by rozpocząć proces uzdrowienia. Czasem wydaje ci się, że twoje błędy są większe niż Jego łaska, ale prawda jest inna. Żaden grzech nie jest silniejszy niż miłość, która oddała życie na krzyżu. Może brzmi to zbyt prosto, ale właśnie w prostocie kryje się siła Ewangelii. Świętość nie polega na tym, by być bezbłędnym, ale by codziennie wybierać miłość zamiast dumy, przebaczenie zamiast gniewu, pokorę zamiast pozornej siły. I wiesz co? W tej chwili, gdy to słyszysz, coś w tobie zaczyna się poruszać. Może to tylko cień wspomnienia, może iskra nadziei, a może to duch, który przypomina ci, że jesteś stworzony do czegoś większego. Nie po to, by tylko przetrwać, ale by żyć, naprawdę żyć w prawdzie i wolności. Ale zanim to się stanie, musisz zadać sobie jedno pytanie. Czego tak naprawdę chcesz? Komfortu czy przemiany? Spokoju chwilowego czy pokoju, który trwa wiecznie? Zatrzymaj się na chwilę, weź oddech i odpowiedz w sercu, bo ta odpowiedź może zmienić wszystko. I zanim przejdziemy dalej, chcę cię o coś poprosić. Jeśli czujesz, że to, co słyszysz, dotyka twojego wnętrza, napisz w komentarzu jedno słowo, które opisuje, co czujesz teraz. Niech to będzie twoja pierwsza modlitwa na głos. Jedno słowo, które otworzy przestrzeń dla łaski. Może to być walka, ten nadzieja, powrót, życie, cokolwiek czujesz. Wiesz dlaczego? Bo twoje słowo może obudzić kogoś innego. A jeśli jeszcze nie jesteś częścią tej społeczności, kliknij subskrybuj. Ale nie dlatego, że tak trzeba. Zrób to dlatego, że chcesz być w miejscu, które przypomina ci o tym, że nie jesteś sam w tej walce. Bo tutaj uczymy się nie udawać doskonałych, uczymy się trwać razem. Kiedy serce zaczyna milknąć, a świat staje się zbyt głośny, wtedy właśnie najtrudniej usłyszeć ten delikatny szept, który mówi: wróć, nie do religii, nie do rytuału, ale do obecności. Bo Bóg nie szuka aktorów, tylko tych, którzy mają odwagę być prawdziwi. Czasem właśnie w chwili, gdy czujesz, że wszystko się rozpada, On zaczyna budować od nowa. Tylko że Jego odbudowa nie polega na wstawianiu cegieł tam, gdzie stały stare mury. On zaczyna od fundamentu, od serca. To właśnie tam, głęboko pod warstwą wspomnień, ambicji i rozczarowań, toczy się prawdziwa walka. Nie z ludźmi, nie z przeszłością, ale z tym głosem w środku, który mówi: nie dasz rady, Ten głos jest kłamcą. Bo za każdym razem, gdy wierzysz, że jesteś zbyt złamany, by być użyty, Bóg mówi, to właśnie ciebie potrzebuję. Świętość nie jest nagrodą dla silnych, ale darem dla tych, którzy się poddali. Nie grzechowi, ale łasce. To łaska zmienia kierunek bitwy. Zauważ, że zło nie zawsze przychodzi w postaci pokusy oczywistej. Często ukrywa się w czymś, co wydaje się dobre, w pragnieniu kontroli, w chęci bycia docenionym, w potrzebie akceptacji. To nie zawsze upadek, który widzą inni, ale raczej pęknięcie, które czujesz tylko ty. I właśnie tam Bóg chce wejść. Nie po to, by osądzić, ale by dotknąć, bo On nie naprawia powierzchni. On leczy korzeń. Niektórzy mówią, że z Bogiem chodzi o zasady, ale prawda jest głębsza. Chodzi o relacje. Zasady nie wskrzeszą duszy, jeśli brak w niej miłości. Dyscyplina jest dobra, ale bez obecności staje się ciężarem. Można wypełniać obowiązki religijne i jednocześnie być pustym w środku. A Bóg nie chce twojej perfekcji. On chce twojej szczerości. Nie potrzebuje, byś udowadniał, że jesteś święty. Chce, żebyś przestał udawać, że nie potrzebujesz Jego miłosierdzia. Prawdziwa przemiana zaczyna się w momencie, gdy przestajesz tłumaczyć swoje upadki, a zaczynasz za nie płakać. Nie ze wstydu, ale z miłości, bo łzy to nie znak przegranej, to dowód, że serce jeszcze żyje. I w tym życiu, które wciąż pulsuje, Bóg widzi potencjał. Nie oczekuje, że zrozumiesz wszystko. Chce tylko, żebyś się nie poddał, bo dopóki walczysz, dopóty Jego duch walczy z tobą i za ciebie. Wiesz, często ludzie myślą, że Bóg działa tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, gdy jest pokój, radość, sukces. Ale prawda jest odwrotna. Najgłębsze dzieła ducha rodzą się w miejscach bólu. Tam, gdzie się wstydzisz spojrzeć. Tam, gdzie inni by już odeszli. Bóg tam zostaje. On siedzi z tobą w ciszy, gdy nie masz już słów. Nie po to, by cię zmusić do wstawania, ale by przypomnieć ci, że Jego obecność to twój oddech, że nawet w upadku jesteś Jego dzieckiem. Zastanów się, ile razy próbowałeś sam naprawić siebie, ile razy mówiłeś, od jutra zacznę od nowa, a potem znów upadałeś w to samo miejsce. To dlatego, że zmiana, którą wymuszasz, nigdy nie trwa, ale przemiana, która wypływa z miłości, nigdy nie znika, bo miłość nie stawia ultimatum, ona daje czas i Bóg daje ci czas. Nie po to, byś się ukrył, ale byś się nauczył ufać, bo dopóki próbujesz się sam oczyścić, zamykasz drzwi przed tym, który potrafi naprawdę uzdrowić. Pewnego dnia zrozumiesz, że świętość to nie ciągła walka z sobą, ale odkrycie, że Bóg jest większy niż twoje potknięcia.
Że nie jesteś wezwany, by być idealny, tylko by być obecny. Z Nim, w Nim, przez Niego. To jest tajemnica. I gdy ją pojmiesz, zaczynasz widzieć, że każda rana może stać się miejscem łaski. Każde dlaczego może stać się modlitwą. Każda łza może stać się ziarnem nowego życia. Może właśnie teraz czujesz, że ten ogień w środku przygasł, że dawniej było więcej pasji, więcej miłości, więcej wiary. Ale pozwól, że ci coś powiem. Płomień, który wydaje się gasnąć, wciąż ma żar. Wystarczy odrobina tchu, by zapłonął na nowo. Duch Święty jest tym tchem. Nie potrzebujesz rytuału, by go przyjąć. Wystarczy szept. Boże, jestem tutaj. I On przychodzi. Nie z hałasem, nie z błyskawicą, ale spokojem, który zaczyna od środka i powoli wypiera ciemność. Widzisz, życie duchowe nie polega na tym, by zawsze stać prosto. Chodzi o to, by wiedzieć, do kogo wrócić, gdy znów upadniesz. Bo to, że upadasz, nie znaczy, że przegrałeś. Przegrywasz dopiero wtedy, gdy przestajesz wracać. A Bóg nigdy nie zamyka drzwi. Nawet jeśli wszyscy inni już dawno je zatrzasnęli, On wciąż zostawia uchylone. Czeka, cierpliwie, bo wie, że wrócisz. Każdy krok w stronę światła zaczyna się od decyzji, by nie pozostać w ciemności. Może nie zobaczysz od razu zmiany, może nawet przez długi czas nic nie poczujesz. Ale nie chodzi o emocje, chodzi o kierunek, bo gdy idziesz w stronę Boga, nawet jeśli powoli, On sam skraca dystans. W końcu zrozumiesz, że świętość to nie cel, który trzeba osiągnąć. To droga, którą trzeba przejść razem z Nim. I może dziś to właśnie słyszysz po raz pierwszy. Nie musisz być wystarczająco dobry, żeby Bóg cię kochał. On cię kocha, żebyś mógł stać się dobry. Ta różnica zmienia wszystko, bo gdy w końcu przestajesz zasługiwać na Jego miłość, zaczynasz naprawdę jej doświadczać, a wtedy walka w tobie przestaje być ciężarem, a staje się świadectwem, że Bóg naprawdę zamieszkał w ludzkim sercu. Czasem wydaje ci się, że już nie masz siły, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś, a jednak nic się nie zmienia. I właśnie wtedy Bóg zaczyna działać, bo Jego moc objawia się tam, gdzie kończy się twoja kontrola. Widzisz, my ludzie lubimy trzymać stery, chcemy wiedzieć, co będzie dalej, mieć pewność, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Ale Bóg nie prowadzi po prostych drogach. On prowadzi przez miejsca, w których uczysz się ufać. I może właśnie dlatego twoja historia nie jest łatwa, bo łatwe drogi nie rodzą silnych dusz. To, co nazywasz stratą, On nazywa przygotowaniem. To, co nazywasz końcem, On widzi jako początek. A każdy ból, który przyniósł łzy, staje się ziemią, na której kiełkuje nowa wiara. Bo Bóg nie marnuje bólu, On przemienia go w świadectwo.
Ale żeby to się stało, musisz pozwolić Mu wejść w miejsca, których się wstydzisz. Nie tylko te, o których opowiadasz w modlitwie, ale te, które ukrywasz nawet przed sobą. Tam właśnie zaczyna się cud, w szczerości. Świętość to nie zasłona, za którą się chowasz, to odsłonięcie serca. To powiedzenie: Panie, już nie potrafię udawać. I w tym momencie, w którym zrzucasz maskę, Bóg zaczyna pisać nowy rozdział. Nie taki, w którym wszystko jest doskonałe, ale taki, w którym wreszcie jest prawdziwe. Bo On nie szuka perfekcyjnych, On szuka obecnych. Ludzi, którzy powiedzą: nie rozumiem wszystkiego, ale zostaję. Bo właśnie wtedy, gdy zostajesz pomimo braku odpowiedzi, twoja wiara staje się realna. Może wciąż zadajesz pytania, dlaczego ciągle upadam? Dlaczego wciąż mnie to boli? Dlaczego wciąż nie potrafię się uwolnić? A Bóg odpowiada nie słowami, ale obecnością. Mówi: jestem. I to jestem wystarczy. Bo czasem uzdrowienie nie przychodzi przez zmianę okoliczności, ale przez świadomość, że nie jesteś sam w dolinie. On idzie z tobą, krok po kroku. Nawet jeśli ty już nie widzisz drogi, On wciąż ją zna. Przestań mierzyć swoją wiarę ilością zwycięstw. Wiara nie polega na tym, że zawsze wygrywasz. Polega na tym, że nigdy nie przestajesz ufać. Nawet wtedy, gdy wszystko w tobie krzyczy, by się poddać, bo Bóg nie liczy twoich porażek. On widzi każdy moment, w którym mimo strachu wciąż wybierasz Jego. To właśnie jest świętość, wybór Boga w środku chaosu. I choć może tego nie czujesz, to twoje tak w ciemności ma większą moc niż 1000 modlitw wypowiedzianych z wygody. Może masz wrażenie, że nic w tobie się nie zmienia, ale jeśli wciąż wracasz, jeśli wciąż pragniesz dobra, jeśli wciąż walczysz, to znaczy, że Duch Święty wciąż w tobie działa, bo martwe serce nie tęskni, a jeśli tęsknisz, żyjesz. I ta tęsknota jest dowodem, że Bóg jeszcze nie skończył. On wciąż pisze twoją historię i to, co dziś wydaje się upadkiem, jutro może być początkiem twojego powołania. Bo On nie powołuje idealnych, On uświęca pokornych. Zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i pozwól sobie zapytać, czego najbardziej boję się oddać Bogu. To właśnie to miejsce, ten obszar, w którym wciąż chcesz mieć kontrolę, jest miejscem, gdzie On chce zadziałać. Nie po to, by ci coś zabrać, ale by cię uwolnić. Bo dopóki trzymasz coś kurczowo, nie możesz tego naprawdę otrzymać. Oddaj to. Może to strach, może duma, może przeszłość. Niech to spłonie w Jego miłości. Tam, gdzie kończy się ja, zaczyna się On.
I wiesz co? Chciałbym, żebyś teraz zrobił coś odważnego. Napisz w komentarzu jedno zdanie, które chciałbyś, żeby Bóg dziś usłyszał od ciebie. Nie dla mnie, dla siebie, dla Niego. Nie musi być długie. Może to być: Panie, ucz mnie ufać, albo pomóż mi wrócić, albo po prostu dziękuję, że jesteś. Kiedy napiszesz, coś w tobie się przełamie, bo wyrażone słowo ma moc, a twoje słowo może stać się początkiem czyjegoś uzdrowienia. Tak zaczyna się wspólnota, nie od perfekcji, ale od szczerości. I jeśli ten moment coś w tobie poruszył, jeśli czujesz, że chcesz iść dalej tą drogą, to kliknij subskrybuj, ale nie jako gest techniczny. Zrób to, by przypomnieć sobie, nie jestem sam w tej walce, bo tutaj, w tej przestrzeni, spotykają się ludzie, którzy nie boją się przyznać, że potrzebują Boga. Ludzie, którzy uczą się kochać Go bardziej niż własny plan. Jeśli czujesz, że to twoje miejsce, zostań z nami. A teraz, zanim odejdziesz, powiedz, jaka historia przyniosła cię tutaj. Co przeżyłeś, z czym walczysz, czego się uczysz. Napisz w komentarzu swoją historię. Może ktoś, kto dziś stoi na granicy rezygnacji, przeczyta twoje słowa i znajdzie nadzieję. Niech to miejsce stanie się nie tylko kanałem, ale wspólnotą dusz, które uczą się kochać pomimo słabości. Bo na końcu tej drogi, pośród wszystkich bitew, nie liczy się to, ile razy upadłeś, ale że nigdy nie przestałeś wracać. I właśnie to czyni cię zwycięzcą. Nie idealnym, żywym. Więc jeśli dziś w twoim sercu jest tylko jeden szept, niech to będzie: Panie, niech Twoje światło zwycięży we mnie. I wiedz, że to wystarczy, by Bóg rozpoczął w tobie coś nowego. Niech to światło w tobie płonie, niech ta walka, choć trudna, stanie się twoim świadectwem. I pamiętaj, nie jesteś sam. My idziemy razem. Z wiarą, z nadzieją, z miłością. Subskrybuj, podziel się, opowiedz nam swoją historię, bo każda dusza, która wraca, pisze nową pieśń nieba.